Pójdę do siebie i sprawdzę fokus z obozu buntowników. No dobra. Fokus synów Prometeusza jest zaszyfrowany, ale złamanie zabezpieczeń to kwestia czasu. Proszę, gotowe.
Aloy, zdaje mi się, że weszłaś w posiadanie cudzej własności.
O, nie jesteś zaskoczony? Po tym, jak chciałeś sprzedać mnie Zenitom w laboratorium Hadesa?
Ani trochę. Gdy usłyszałem, że jedna łowczyni napada obozy regalii, zrozumiałem, że uciekłaś. Nigdy nie byłaś nazbyt subtelna. Radzę ci od teraz trzymać się z daleka od buntowników, bo mieszasz się w coś, czego nie rozumiesz.
Rozumiem jedno, Sylens, że dałeś możliwość dominacji maszyn niebezpiecznym typom i rozkręciłeś wojnę domową. Znowu. Muszę coś z tym zrobić.
Jak chcesz. Rób wszystko po omacku, jak zwykle. Opóźniasz jedynie to, co nieuniknione. Ale cię ostrzegę. Synowie Prometeusza są wytrwali i chcą twojej głowy. Póki co nic nie mogę z tym zrobić.
O, jak się boję. Co ja zrobię bez twojej ochrony?
Powinnaś się obawiać, Aloy. Bardziej niż myślisz. Mam lepsze rzeczy do roboty niż cię edukować. Życzę powodzenia w błądzeniu we mgle ignorancji.
Au! Ech. Któregoś dnia zamknę tę jego arogancką gębę. Permanentnie. Ale najpierw muszę się dowiedzieć, dlaczego robi to, co robi.